Ksawery Pruszyński, Opowieść o Mickiewiczu. Mieszkanie w Arsenale. Ludwik Napoleon był już cesarzem Francji. Zakładał dynastię, stroił się w tradycje stryjowskie. Nie myślał jednak oddawać z powrotem Mickiewiczowi katedry w Collège de France. Nie miał najmniejszej ochoty, by polski poeta gromił z niej znowu to, co nazywał kościołem oficjalnym i zrażał katolików. Jeszcze mniej myślał o zwróceniu mu pisma. Ale mimo wszystko Ludwik Napoleon nie miał horyzontów myślowych komisarza policji ani uprzedzeń swych ministrów. Wiedział, że Mickiewicz jest wielkim poetą i że nie można dać mu umrzeć z głodu. Myślał tedy o jakiejś dlań synekurze. Dwór cesarski dawał wiele takich możliwości. Czy na przykład stanowisko bibliotekarza jednej z rezydencji cesarskich nie byłoby czymś w sam raz? Na przykład na podparyskim zamku Saint-Cloud. Ale Saint-Cloud było jedną z ulubionych rezydencji Napoleona III i minister Fortoul, niechętny Mickiewiczowi, począł kręcić jak mógł. Bał się, że w Saint-Cloud może dojść do częstych kontaktów poety z władcą i postarał się to storpedować. Zaproponował zatem arsenał. W murach starego arsenału paryskiego nad Sekwaną mieści się biblioteka.
Po różnych prześladowaniach, donosił Adam bratu Franciszkowi, dano mi miejsce w bibliotece. Mam tam tylko 2000 franków pensji, co jest na Paryż niczym, ale jest nadzieja powiększenia. Pensja, którą pobieram z kolegium francuskiego, czy nadal mi pozostanie dotąd, nie wiem. Miejsce to dano mi na rozkaz księcia Napoleona, a teraz już cesarza. Ale osoby nieprzychylne zmniejszyły, o ile mogły, to, co w tym rozkładzie było dla mnie korzystnego. Pensja była istotnie mała. Urzędasy zajęły się jej okrojeniem, ale stanowisko miało swoje dobre strony. Było mieszkanie bezpłatne i dość wygodne w centrum Paryża, z pięknym widokiem na Sekwanę, wyspę Świętego Ludwika i ścięte wieżyce Notre Dame. Wielu ministrów nie ma w Paryżu podobnego mieszkania, mawiał do odwiedzających. Najbliższą wilię spożyto już tutaj. Wiosną, po długim wojażu włoskim, wróciła Marynia i Zofia Szymanowska. I oto powoli Mickiewiczowie wrośli życiem emigranckim w ramy starego domu, nachylonego jak drzewo nad Sekwaną. Lata, które przyszły obecnie, były jak wieczorna szara godzina po blaskach i burzach dnia i przed zmrokiem końca. Namiętności, jakie wstrząsały Europą, Paryżem i emigracją, przyblakły i wyschły. Pokolenie wielkiej emigracji skłaniało się teraz ku pojednaniu. Na nowy rok, już 1853, zakołatał listownie Towiański, ale już nie z gromami i nasyłaniem furii, lecz pojednawczo. Mickiewicz odpisał mu po pewnej zwłoce i korespondencja, pozostawszy po dawnemu mętną, była jednak pokojową. W Paryżu o Towiańczykach coraz mniej było słychać. Ksawera znikła z horyzontu jak duch wypłoszony świtem nowego dnia. Jeszcze przedtem, na dzień przed Wilią, postanowiono uczcić wspólnym bankietem dwóch Adamów solenizantów, Mickiewicza i Czartoryskiego. W okresie trybuny drogi tych dwóch rozeszły się zupełnie, ale teraz z powrotem splotły. Był to zresztą bankiet starców. Czartoryski miał lat 80, Mickiewicz był już siwy jak gołąb. Barzykowski, Kamieński, Orpiszewski, Januszkiewicz, Plater posiwieli do cna. 20 parę lat emigracji, swarów, rozczarowań, zawodów nie były niczym.
Na Montmorency i Père Lachaise grobów polskich przybywało coraz więcej. Byli tam już i Kniaziewicz generał, i Niemcewicz staruch, był zżarty gruźlicą Julek Słowacki i dwaj Mochnaccy i Izydor Sobański. Na 21 maja, w rocznicę pogrzebu Kniaziewicza i Niemcewicza, urządzono teraz wspólne pielgrzymki emigrantów na cmentarz w Montmorency. Latem Mickiewiczowie wyjeżdżali pod Fontainebleau na letnie mieszkanie. Odwiedzano Bohdanów Zaleskich, których dzieci też rosły szparko, i zachodzono na piwo. Jesienią po lasach fontainebleauwskich szukano grzybów. Zimą mieszkanie w murach Arsenału stawało się smutnym. Wieczorami zachodzili Aleksander Chodźko lub Korylski na partię szachów. Niegdyś w Tuchanowiczach też grywano w szachy. Starszemu synowi trzeba było poprawiać zadania łacińskie i wypracowania francuskie. Z córką przerabiał Hermana i Doroteę i ani się spostrzegł, jak odruchowo tłumaczył od razu wierszem na polski. Gdy córka rzekła: „Papo, ależ to wiersze”, zamknął zniechęcony książkę. Owe dzieci dorastały dziwne, inne. Dla Władysia nie było przeszkód, by biec za ocean, do Chile, do Domejki. Marynia bez trwogi jechała aż w Poznańskie czy do Włoch. Emigranckie dzieci nie były przywiązane do miejsca. Kiedyś Władyś sięgnął do herbarza na półce. Ojciec wyrwał mu go z rąk. Nie chciał. Swych książek do czytania nie dawał. Poczekaj, aż napiszę co lepszego, mówił. Reszta dzieci było młodszych. Józio był całkiem mały. W szkole na Batignolles dorastało nowe, młode pokolenie polskie, już emigranckie. Mickiewicz chodził tam na popisy szkolne, przemawiał, był w zarządzie. Wynikła tam właśnie ostatnia emigrancka zwada. Rada szkoły wraz z Mickiewiczem postanowiła usunąć dyrektora jej, Klimaszewskiego. Ponoć się zaniedbywał. W obronie Klimaszewskiego, a raczej w napaści na Mickiewicza wystąpił raz jeszcze ów dziennikarzyna, Ostrowski. Ongiś pan Ostrowski gromił Mickiewicza jako ultrakatolika, dziś czerpał z innej beczki.
Jak Mickiewicz ma popierać i rozumieć religijne, katolickie wychowanie, on, przeciwko któremu katolicy polscy zanieśli najprzykrzejsze skargi? Wielbiciel Moskwy, burzyciel katolickiej religii, socjalista, heglista, ateusz, czciciel Złotego Cielca. Pienił się wściekle. Ale były to już ostatki emigranckiego błota ciskane na życie, które w tej przedwieczornej godzinie dojrzewało zwolna do posągu. Z końcem 1853 roku doszło do nowych zatargów na wschodzie, a niebawem wszczęła się wojna pomiędzy Rosją z jednej strony, a Turcją, Anglią i Francją z drugiej. Miała ona przejść do historii pod nazwą Wojny Krymskiej. Tak więc była wojna, wojna z caratem, z pogromcą powstańczej Polski i rewolucyjnych Węgier. Temu lat kilkanaście, może kilka, powitano by ją w emigracji polskiej na klęczkach. W tym jednak sęk, że od tamtych daremnych czekań upłynęło kilkanaście lat, że przez ten czas pochyliły się barki, posiwiały skronie i przerzedziły się szeregi. Zbyt wiele zawodów doznano, by uwierzyć jeszcze raz jeden. Wierzono zaś tym mniej, że wojna szła leniwie, ospale. Pułki francuskie i okręty angielskie ciągnęły na Bosfor w iście żółwim tempie. W dodatku Polakom skąpiono jakiejkolwiek zachęty. Wieści z placu boju dochodziły skąpe. Był to początek wojny i nazwy Małakowa, Bakaławy i Sewastopola jeszcze nie zjawiały się w komunikatach. Tymczasem wiosną pani Celina zasłabła. Już w poprzednim roku nie było dobrze. Teraz wychudła, traciła wyraźnie siły. Choroba, o której lekarze powiadali, że jest tak osobliwa i rzadka, że na milion kobiet raz się zdarza, odciągała uwagę całego domu od dalekich wydarzeń. Latem odesłano dzieci nad morze do Saint-Aubin w Normandii, pod opiekę francuskich przyjaciół. W Paryżu mąż i starsza córka opiekowali się chorą. Smutno upłynęły dni letnie, smutniej jeszcze początek jesieni. Mama już prawie nie opuszczała łóżka i coraz dotkliwsze cierpienia wyniszczyły ją. Stoi mi dotąd w oczach, jak raz, korzystając z pięknej pogody i jasnego słońca, przesunęliśmy mamę na fotelu do sali jadalnej, bladą już bardzo, ale zawsze śliczną, pisała potem we wspomnieniach córka.
Wrzesień nie przyniósł żadnych zmian. Jedynie komunikaty wojenne donosiły o lądowaniu Francuzów na Krymie. Październik był pozornie lepszy i Marynia tyle tylko mogła donieść swej przyjaciółce Zofii Szymanowskiej. Bolesne są kryzysy mamy, choć nie tak częste i nie tak straszne jak dawniej. Teraz mama prawie codziennie rano wstaje i siedzi aż do południa, ale o drugiej, czasem o pierwszej, boleści wracają i biedna mama męczy się okropnie aż do obiadu. Wieczory są dość spokojne, noce zwykle dobre, choć musi jeszcze mama brać pigułki na sprowadzenie snu. Dni w arsenale ciągnęły się pod znakiem choroby. Ja ciągle do mamy chodzę, dni przepędzam na siedzeniu przy niej. Papa zdrów, dzięki Bogu, bardzo często też u mamy przesiaduje i wtedy mnie wypędza, abym odetchnęła trochę. Józio wesół i miły chłopaczek. Cały dzień skacze, śpiewa, gada, a wieczorem zwykle idzie do ojca, który coraz to nowe zabawki wynajduje dla niego. Na obiad zgromadzamy się z papą i Władziem. Po obiedzie zwykle rozmawiamy trochę, potem papa idzie do swego pokoju, Władzio do swego, a ja idę do mamy. Jeżeli spokojna, idę pracować obok Władzia. Tak upływają dni i tygodnie. U nas prawie nikt nie bywa, naturalnie jam bardzo z tego rada. Babunia przychodzi czasem obiad papie ugotować i przysmaków przynosi. Pani Aleksandryna wyjeżdża z mężem, który od wiosny bardzo słaby, na zimę do Włoch. Poczciwa pani Rossignol już do domu powróciła. Jej dobroć i wylanie na nas nigdy nie było pożądańsze jak teraz. Z przyjazdem Zofii Szymanowskiej poprawiło się nieco zdrowie Celiny, ale na krótko. Boże Narodzenie spędziła chora w łóżku, a choć podnosiła się jeszcze, był to ostatni podmuch sił. Koniec zbliżał się z każdym tygodniem nowego 1855 roku. Nadszedł marzec i od Sekwany płynęły teraz fale powietrza nasyconego miękką wilgocią wiosny. Adamie, nigdyś mi nie skłamał, rzekła pewnego dnia chora. Gdy pan Velpeau przyjdzie i powie ci, ile mi jeszcze czasu pozostaje do życia, powtórz mi. Mam jeszcze różne dać rozporządzenia, liczę na to.
Mickiewicz jeszcze się łudził, ale gdy zapytał lekarza i Velpeau powiedział mu, że nie potrwa to dłużej niż 3 dni, poeta powtórzył: Dziękuję ci, mój drogi. Odrzekła chora i pogrążyła się w rozlicznych czynnościach. Wezwała księdza, spędziła noc na rozmowie z najstarszym synem, Władysławem, pobłogosławiła 6 swych dzieci, porozdawała rzeczy. Poprosiła, by zakupiono jej na cmentarzu miejsce na 5 lat. Mickiewicz odparł: Będę niebawem z tobą, zakupię miejsce dla nas obojga. Nie, odrzekła mu, ty powrócisz do Polski. Głos wewnętrzny mnie o tym zapowiada. Ponoć na chwilę przed śmiercią ujęła i połączyła w swych dłoniach ręce męża i siostry przyrodniej, owej Zofii, tak Towiańczykom niechętnej. Czyżby chciała, by Zofia zastąpiła dzieciom matkę? Czy bała się, że wróci jeszcze cień czarny jakiś Ksawery Deybel? Rzecz całą znamy tylko z opowiadania samej Zofii. Nie wiemy, ile w nim jest prawdy. W każdym razie ręce połączone uściskiem umierającej nie miały połączyć się na stałe. Pogrzeby były coraz częstszym miejscem spotkań gasnącej emigracji. Tym liczniej starała się ona żegnać panią Celinę. Byli Bohdanowie Zalescy i Januszkiewicz, był stary książę Adam, był Branicki, był, będący właśnie w Paryżu, Aleksander Fredro. Pochód szedł na Père Lachaise, gdzie już o kilka lat wcześniej spoczęli Słowacki i Chopin, ale idąc za trumną, Mickiewicz rzucił synowi: na Père Lachaise jej nie zostawię. Wybiorę miejsce Montmorency dla siebie i dla niej. Montmorency, jak Fontainebleau, jak Saint-Germain-en-Laye, miało lasy pachnące Litwą, obrosłe wspomnieniami tylu spędzonych tu miesięcy letnich, przechadzek, grzybobrań. Na tamtejszym cichym cmentarzu polskie groby nie ginęły tak, jak w ciżbie paryskiego Père Lachaise. Po pogrzebie rodacy porozchodzili się. Dzieci zabrała panna Zofia do pustego domu. Przy świeżo usypanym grobie zostali tylko najbliżsi. Stefan Zan, Bergiel, Służalski. Napatoczyła się z wylewnymi kondolencjami jakaś pocieszna Francuska. Wypłynął zza nagrobków pompatycznie śmieszny Grzymała.
Gdybym był na torturach, a ujrzał tych dwojga mnie żałujących, szepnął Adam, może bym jeszcze parsknął ze śmiechu. Po czym odeszli i oni. Mickiewicz prosił Służalskiego, by sprowadził dorożkę. Po drodze, w dorożce dudniącej kołami po paryskim bruku, wspominał sny z Celiną związane, niejasne petersburskie jeszcze przeczucia swego ślubu. Służalski, szaławiła w stylu Zagłoby, zabawił wszystkich opowiadaniem, jak to on, Grzymała omal, omal nie palnął mowy. Niósł ją spisaną w kieszeni, ale Służalski wyciągnął mu ją chytrze. Wszystko to była oczywiście bójda, nie pierwsza u Służalskiego, ale rozproszyła na chwilę nastrój. Ściemniało się, gdy Mickiewicz wrócił do grobowo pustego arsenału. Zofia Szymanowska pozostała w domu, ale nie zajęła nawet częściowo miejsca Celiny. Najstarszy syn jej nie lubił. Najmłodszego Józia powierzył ojciec dobrym ostatnio znajomym, także osiadłym w Paryżu, Zaleskim. Tylko Marynia i Helenka dostały się pod władzę ciotki. Cień nieżyjącej Celiny panował nad tym domem bardziej niż kiedykolwiek za życia. Do starej poznańskiej adoratorki i powiernicy pani Konstancji pisał teraz wdowiec słowa gorzkich półzwierzeń. Ostatnie chwile wytłumaczyły po części zagadkę tylu lat bolesnych. Można powiedzieć, że w chwilach tych rozłąki połączyliśmy się po raz pierwszy. Jakoż przyrzekła mi, że będzie duchem mnie ciągle pomagać i być ze mną. Czemu tego nie było za życia? Nie chcę rozwodzić się nad tymi ciężkimi wydarzeniami. Ale raz jeden jeszcze było to wynurzenie niejasne i mętne. I cała tajemnica rozterki wieloletniej tych dwojga miała do końca pozostać nieodgadniętą.